Cześć! W tym odcinku powiem Ci o tym, jak samodzielnie w domowym zaciszu ćwiczyć mówienie po angielsku. Co robić, a czego nie robić, aby mieć rezultaty. Oczywiście jednym z najlepszych, o ile nie najlepszym sposobem na to, aby rozwinąć umiejętność mówienia, aby zacząć mówić płynnie i swobodnie po angielsku, są konwersacje. I o konwersacjach, o pięciu zaletach płynących z tej formy zajęć mówiłam tutaj, w tym odcinku. Link znajdziesz na górze. Jednak co zrobić, kiedy nie mamy możliwości wzięcia udziału w konwersacjach, albo mamy konwersacje raz czy dwa razy w tygodniu i dodatkowo chcemy poćwiczyć mówienie w domu. Zanim powiem Ci, jak konkretnie ćwiczyć mówienie, umówmy się, czym mówienie tak naprawdę jest. Zauważyłam, że bardzo dużo osób źle podchodzi do nauki mówienia, dlatego że traktuje mówienie jako wiedzę. Mm, czyli na takiej zasadzie, okej, najpierw nauczę się bardzo dużo słów, przyswoję gramatykę i potem zacznę mówić. Wtedy będę gotowa, gotowy, żeby mówić, dlatego że będę miała albo miał cały ten zasób językowy. No i tak niestety to nie funkcjonuje, dlatego że mówienie to jest umiejętność, to nie jest wiedza. Mówienie to jest e, wyrażanie naszych myśli, to nie jest recytowanie jakichś formułek, to nie jest recytacja słówek nauczonych na pamięć, to jest wyrażanie myśli. Umiejętność, nie wiedza. E, I ja zawsze porównuję mówienie do jazdy samochodem. Myślę, że to jest bardzo dobra analogia, żeby zrozumieć, czym mówienie tak naprawdę jest. Bo e, popatrz się. Jeśli znasz na blachę zasady ruchu drogowego, jeśli wiesz, jak zmieniać pedały, jeśli wiesz, jak zmieniać biegi, ale nigdy nie miałeś czy nie miałaś możliwości jechać samochodem, to nawet e, posiadając tak dużą wiedzę, nie jesteś w stanie jeździć. Po prostu tak to nie funkcjonuje. E, I e, jeśli odwołamy się do języka, wygląda to identycznie. Nasze zasady ruchu drogowego to może być gramatyka. Możemy mieć bardzo dobrze opanowaną gramatykę. Nasze pedały, tak, operowanie pedałami to jest słownictwo. Biegi to jest na przykład wymowa. Nawet jeśli opanujemy gramatykę, słownictwo, wymowę, ale nigdy nie mówiliśmy, no to nie ma opcji, żeby mówić, nawet posiadając tak dużą wiedzę. Więc aby mówić, trzeba mówić. I to jest cały sekret nauki. Mówienie to jest trening mówienia i bycie systematycznym. I teraz, czego nie należy robić? A ym, ja niestety, ale często widzę, jak mówienie wygląda u co niektórych osób.
Przede wszystkim nie mówimy do siebie, mówimy, to tak w cudzysłowie, w myślach albo pod nosem, bo ym, niekiedy widzę takie komentarze, ym, co od niektórych, no z tym mówieniem e, to jest nieprawda, ja mówię do siebie w myślach, mówię do siebie pod nosem, ale nie, nie widzę rezultatów, to nie działa, tak, to nie działa. No, jeśli będziesz mówić do siebie w myślach, czyli nawet nie mówić, ale jakby myśleć e, lub mówić pod nosem, to nie nauczysz się mówić, dlatego że słowa muszą przejść przez nasz aparat mowy. <laughs> Przez nasz aparat mowy. E, inaczej nie będzie to skuteczne, więc mówimy do siebie na głos. To jest mega ważne. Mówimy na głos. Czego jeszcze nie robimy? Nie skupiamy się na nauce gramatyki bez żadnej praktyki. Nauka gramatyki jest oczywiście potrzebna, jednak od razu trzeba przekuwać to w praktykę. To nie może być tak, że uzupełniamy sobie ćwiczenia gramatyczne i nic z tym nie robimy. Nie ma w ogóle mówienia. Trzeba, mm, trzeba wdrożyć tutaj praktykę mówienia. Zaraz będę o tym mówić. To samo ze słownictwem. Jeśli uczymy się słownictwa na pamięć i po prostu to odtwarzamy, odtwarzamy tę listę słów na pamięć, no to to nie jest mówienie, bo to nie jest nic kreatywnego, to jest odtwórcza praca. Więc no, tutaj nie będziemy mówić, tak? To nie jest mówienie. Nie można też uczyć się biernie, czyli na przykład polegać na samych aplikacjach. Bardzo często widzę, jak osoby polegają tylko na aplikacjach. Wybierają sobie jakąś aplikację i wałkują po prostu te ćwiczenia codziennie. Spędzają piętnaście minut, trzydzieści minut na aplikacjach. Um, używają tej aplikacji przez rok, a po roku okazuje się, że nie mówią, bo nie ma tej praktyki mówienia. Więc aplikacje są ok, ale to jest narzędzie i trzeba zawsze mówić. Dobra, no to przejdźmy do tego, jak konkretnie ćwiczyć to mówienie. Codziennie mów do siebie po angielsku. Przynajmniej powiedziałabym kwadrans dziennie. Mów do siebie na głos. Um, układaj bardzo proste zdania, nie komplikuj, bo też widzę u bardzo wielu osób, że wygląda to tak, że zaczynają mówić, ale chcą mówić tak jak po polsku. No to nie jest możliwe, tak się nie da. Zaczynamy od bardzo prostych zdań, czyli osoba, czasownik, reszta zdania. I po prostu to wałkujemy. Czyli na przykład ja teraz jem. I'm eating now. Nie wiem, oglądam Netflixa. I'm watching Netflix. Czytam książkę. I'm reading a book. I tak dalej, i tak dalej. Czyli relacjonujemy to, co robimy, tak? To, co robimy teraz i tutaj ćwiczymy czasy teraźniejsze. Mówimy, co robiliśmy wczoraj czy w zeszłym tygodniu, żeby poćwiczyć sobie Czasy przeszłe i mówimy też, co będziemy robić w przyszłości. Opowiadamy o naszych planach i tutaj ćwiczymy czasy przyszłe. I tutaj tip z mojej strony, najlepiej jak się poruszamy podczas mówienia, a jeszcze jeśli mielibyśmy taką możliwość mówić na zewnątrz, ćwiczyć to mówienie na zewnątrz, no to byłoby super, dlatego że wtedy nasz mózg się dotlenia. Ale jeśli nie mamy takiej możliwości i ćwiczymy na przykład w domu, to bardzo radzę mm, poruszać się. Wtedy też angażujemy więcej zmysłów, angażujemy całe nasze ciało i to mówienie jest bardziej skuteczne. Czyli relacjonujemy, tak, to co robimy teraz, co robiliśmy wczoraj, w zeszłym tygodniu i tak dalej, co będziemy robić, nasze plany i mówimy na głos i poruszamy się, tak, nie siedzimy. Co jeszcze? Bardzo dobrym sposobem jest mówienie do lustra, dlatego że wtedy widzimy, jak my zachowujemy się w języku obcym, jaką mamy mowę ciała i tak dalej. Więc jeśli na przykład wykonujemy makijaż albo myjemy zęby, obojętnie co, jesteśmy przed lustrem, to fajnie jest mówić do siebie na głos, właśnie do lustra. Kolejnym fajnym pomysłem jest nagrywanie się. Nagrywanie się, czyli bierzemy sobie telefon, start, nagrywamy i potem odsłuchujemy, poprawiamy błędy. To jest bardzo fajne ćwiczenie, które nie jest zbytnio lubiane przez osoby, które uczą się angielskiego, dlatego że my nie lubimy zbytnio naszego głosu, ale to ćwiczenie jest naprawdę bardzo, bardzo efektywne, więc zachęcam Cię do tego, żeby nagrywać się. Jeśli jest to możliwe, nagrywaj się codziennie, choćby przez minutę. Jeśli nie, no to przynajmniej raz w tygodniu powiedz sobie, ok, nagrywam się przez pięć minut, żeby to też było Twoją rutyną. I taki najfajniejszy sposób na to, żeby ćwiczyć mówienie, to jest yy, nagrywanie się w formie wideo. To już dla bardziej odważnych, ale to jest naprawdę najlepszy sposób na to, żeby właśnie ćwiczyć to mówienie po angielsku. Czyli znowu wybierasz sobie jakiś temat, włączasz telefon, nagrywasz się. Robisz to codziennie przez minutę albo raz w tygodniu przez na przykład pięć minut. Gwarantuję Ci, że jeśli przez miesiąc będziesz to robić, czyli na przykład codziennie będziesz się nagrywać, czy to w formie audio, czy wideo, to zobaczysz bardzo duże rezultaty. Tylko właśnie trzeba być systematycznym, robić to regularnie i odsłuchiwać się. To też, żeby nie było tak, że się nagrywamy i koniec. Nie, trzeba się odsłuchać, trzeba poprawić swoje błędy, przeanalizować wypowiedź, wtedy to będzie skuteczne. I teraz chciałabym powiedzieć co nieco o gramatyce i słownictwie, bo y, jeśli chodzi o ćwiczenie mówienia, to oczywiście powinniśmy mówić, mówić do siebie na głos. Jednak powinniśmy też mówić w sytuacji, kiedy uczymy się gramatyki czy słownictwa. I teraz jak to robić? Na przykład, kiedy uczymy się gramatyki, mamy jakąś strukturę gramatyczną, to nie kończmy na ćwiczeniach gramatycznych. Od razu przekuwajmy to w praktykę. Na przykład uczymy się zdań warunkowych, czyli na przykład gdybym była taka i taka, to zrobiłabym to i to. Albo jeśli będę mieć, nie wiem, czas, to zrobię to i to. Od razu układajmy własne zdania. Najlepiej, jeśli tyczą się one naszego życia. Wtedy to jest jeszcze bardziej efektywne. Układajmy własne zdania, rozwijajmy tą strukturę. Jeśli mamy na przykład zdania twierdzące, to mm, zastanówmy się, jak będą brzmiały pytania, jak będą brzmiały negacje. Bardzo dużo osób um, radzi sobie ze zdaniami twierdzącymi, ale ma problem z pytaniami. Więc um, zawsze przy jakiejkolwiek strukturze um, utwórzmy sobie pytania i przeczenia. E, co jeszcze? Możemy sobie ułożyć jakąś historyjkę, mm, stosując daną strukturę gramatyczną. Na przykład ćwiczę czasy przeszłe, mam czas na przykład past simple i past continuous. Spróbuj sobie ułożyć jakąś historyjkę o tym, co robiłeś, robiłaś, tak żeby była ta praktyka mówienia, żeby nie tylko zrobić ćwiczenia i koniec, tak? Robimy ćwiczenia, od razu przekładamy tę wiedzę w, w praktykę. I ja bym powiedziała tak, dwadzieścia procent tych ćwiczeń, osiemdziesiąt procent mówienia. Jeśli chodzi o słownictwo, no to podobnie. Um, Uczymy się w taki sposób, że układamy własne zdania. Mamy jakieś nowe słówko, ułóżmy zdanie, zdanie o sobie, wymówmy go na głos. Też możemy ułożyć jakąś historyjkę, jeżeli mamy bardzo dużo słówek. Na przykład e, mamy dziesięć nowych słówek, ułóżmy sobie z nich historyjkę. E, co jeszcze można zrobić? Można ułożyć na przykład definicję, czyli zamiast pisać na przykład, że look to jest patrzeć, ułóżmy definicję. To też nam pozwoli myśleć po angielsku, zacząć właśnie jakby wyrażać myśli po angielsku, a nie tłumaczyć z polskiego na angielski. I na zakończenie taki mały tip z mojej strony. Jeśli samodzielnie ćwiczysz mówienie, chcesz, żeby było to efektywne, to bardzo Ci radzę um, wyobrazić sobie, że z kimś rozmawiasz. Żeby to mówienie to było mówienie w interakcji, a nie cały czas mówienie ciągłe. Dlatego, że Mówienie polega na rozmowie z drugim człowiekiem. Mówienie to jest interakcja. I jeżeli będziesz ćwiczyć tylko mówienie do siebie, ale na zasadzie, że tylko relacjonuję, co robiłam, co będę robić, co robię teraz i tak dalej, i tak dalej, a nie zadaję pytań, czyli jakby nie ma dialogu, nie, nie ma interakcji, to ryzyko jest takie, że kiedy przyjdzie do rozmowy, będziesz się blokować, bo przyzwyczajasz się do mówienia takiego ciągłego, a nie mówienia w interakcji. Więc postaraj się stworzyć takie jakby sytuacje, że rozmawiasz z drugim człowiekiem. Mam nadzieję, że moje wskazówki Ci pomogą i teraz wiesz, jak ćwiczyć mówienie po angielsku i co robić, aby to mówienie było skuteczne. Dzięki wielkie za ten odcinek i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!